Dobrze, ktoś idzie.
Na ognie piekielne mamy pożar. Kto to mówi? Pokaż się! Nie boję się faceta, który nie ma odwagi się pokazać.
Aha, i sobie poszedł i tak. Okej, ale brakuje nam jeszcze jednego elementu. Potrzebujemy tutaj kapelusz dołożyć torbie ze śmieciami. No i teraz naprawdę groźny cień tutaj mamy.
Doskonale pasuje, ale jestem sprytna. Dość sugestywne, moim zdaniem.
Tak, Freddy powinien się teraz nabrać. No i zapałki. Teraz musisz się dać nabrać.
Dobrze, ktoś idzie.
Na ognie piekielne mamy pożar. Kto to mówi? Pokaż się! Już dobrze. Proszę, niech pan nie strzela. Słyszy pan? Przepraszam, że pana goniłem. Freddy nakręci teraz dla ciebie małpkę, jeśli chcesz. Aha. Będzie nakręcał małpkę, dopóki nie powiesz, żeby przestać. Tak myślę. Aha, aha, aha.
Jak mu się kolana trzęsły aż ze strachu. O, nawet tańczy. Proszę bardzo. Robi wszystko, co mu kazaliśmy. Freddy Melon.
Naprawdę porządnie nakręciłam małpkę, więc będzie chyba tańczyć przez dłuższy czas. Naprawdę porządnie nakręciłam małpkę, więc będzie chyba tańczyć przez dłuższy.
Hmm. Wydaje mi się, że mo- możemy potrzebować tej małpki dalej.
Sądzę, że mały facecik stoi tam, gdzie miał stać.
No dobra, no to niech sobie stoi. Wchodzimy do kina. O, i jesteśmy w środku. Hmm. O, jest tutaj Cortez. Dopiero teraz go zauważyłem. Jakiś film tutaj sobie leci. Słychać go.
Ale nie wiadomo jaki to.
Tyle czasu zmarnowałam, żeby się dostać do kina, a on mógł po prostu wyjść i spotkać się ze mną. Mam ochotę go kopnąć. Wygląda na to, że Cortezowi podoba się film. Takiemu to dobrze. Wygląda na to, że...
No i teraz to się dużo więcej chyba od niego dowiemy. Co tu się w ogóle dzieje. Dobra, przyspieszymy cię trochę.
Nie masz pojęcia, przez co przeszłam, żeby cię znaleźć. Najpierw...
Lubisz filmy?
Jasne, kto nie lubi. Zaraz, próbowałam ci powiedzieć, że...
Nie przepadam za współczesnymi filmami. Są zbyt głośne, a przy tym niejasne i mało wyrafinowane. Ale stare filmy, te naprawdę stare, mają urok i prostotę, która do mnie przemawia.
Słuchaj, nie przerywaj mi znowu, proszę. Zaczyna mnie to wkurzać.
Ależ ja ci nie przerywam, chyba że mam coś ważnego do powiedzenia. Mów dalej. Co chciałaś powiedzieć?
Dlaczego kazałeś mi siebie szukać po całym mieście?
Szukać mnie? Siedzę tu od paru godzin, seniorita. Nigdzie się nie ruszałem. Powinnaś raczej zapytać, dlaczego musiałaś mnie szukać.
Hmm.
Co jest takiego w starych filmach?
Ha, teraz ty zmieniasz temat. To raczej w moim stylu, prawda?
Czasami potrafisz być irytująco zadowolony z siebie, wiesz?
Oczywiście. I przepraszam za to, że dzisiaj tak trudno było mnie znaleźć, ale musiałem y, przyczaić się na kilka godzin.
Czy ma to coś wspólnego z gliniarzem, który obserwował to miejsce?
A więc dobrze zrobiłem, że nie wyszedłem z kina, żeby cię poszukać.
Już go nie ma. Masz jakieś problemy z policją? Zaraz, nie mów. Urząd imigracyjny.
Nie, seniorita. Nie z policją. Są poważniejsi gracze niż policja.
Nie chcę wiedzieć. Nie mam zamiaru mieszać się w sprawy mafii, czy gangów, czy coś takiego.
W ogóle nie lubisz się angażować, prawda?
Moje życie jest wystarczająco skomplikowane, panie Cortez. Nie wiem nawet, co ja tutaj robię.
Naprawdę? Pragniesz, potrzebujesz odpowiedzi, April.
Zawsze to mówisz, ale nigdy nie dajesz mi żadnych odpowiedzi. Tylko kolejne pytania. Kto chce cię dopaść? O co chodzi ze mną? Skąd tak dużo o mnie wiesz?
Zamierzam odpowiedzieć dzisiaj na wszystkie twoje pytania. Zanim pójdziesz spać, twój świat się odmieni. Nic już nie będzie po staremu.
Znowu mówisz zagadkami. To jak seks w mydlanej operze. Mnóstwo nudnych dialogów, a kiedy w końcu idą do łóżka, to wszystko dzieje się w ciemności i pod kołdrą.
Zatem chcesz wiedzieć wszystko? Chodź, wyjdziemy stąd. Koniec gadania. Pokażę ci prawdę.
To chyba równie dobre miejsce jak każde inne. Przynajmniej nie ma nikogo, kto mógłby to zobaczyć. Z wyjątkiem szczurów.
Co zobaczyć?
Cofnij się, seniorita.
Po co? Co robisz?
Alicjo, wysyłam cię na drugą stronę lustra.
Co? Co to? Proszę, powiedz, że to tylko hologram.
To lustro, które odbija twoje sny.
Ale ja nic nie widzę, tylko światło.
Musisz przez nie przejść.
Przejść przez to? O nie, nie ma mowy.
Musisz podjąć decyzję, April. Cały czas przeszłość i teraźniejszość kręci się wokół tej chwili. W twoich rękach jest los światów. Ale musisz podjąć decyzję samodzielnie. Życie jest krótkie i sama je kształtujesz.
Hmm. No proszę, Cortez jakiś portal nam wyczarował do innego świata. No cóż, możemy powiedzieć, że nie zrobimy tego, no ale myślę, wiadomo, że trzeba to zrobić, ale może popróbujmy się podroczyć.
Nie zrobię tego.
Dobrze, idź. Zaczekam tu przez chwilę. Może zmienisz zdanie i wrócisz, zanim będzie za późno.
<laughs> Okej. Możemy zabrać naszą małpkę? O, możemy. Dobra. W pamiętniku nic się nowego nie pojawiło, prawda? No, dość długo się nic nie pojawiło. Hmm.
Cortez.
Jesteś gotowa przejść przez lustro?
Nie ma mowy.
Jestem cierpliwy, więc poczekam, ale nie wystawiaj mojej cierpliwości na zbyt ciężką próbę.
<laughs> Możliwe, że da się tutaj zwlekać z tym, ponieważ mogliśmy wcześniej nie zgarnąć jakichś przedmiotów, które będą nam potrzebne dalej.
Jesteś gotowa przejść przez lustro?
Nie jestem pewna, co powinnam zrobić.
Rozumiem. To trudne, bo zależnie od tego, co zrobisz, na zawsze zmieni się twoje życie. Nie śpiesz się z podjęciem decyzji, jeśli nie jesteś jeszcze gotowa.
No, musimy być gotowi.
Jesteś gotowa przejść przez lustro?
Dobrze, zrobię to.
Nie bój się. Idź do światła.
Nie mów tak. To brzmi zbyt złowieszczo. Tylko powiedz mi, co się stanie?
Zaraz zrobisz pierwszy krok w najdłuższej podróży swojego życia. Ale nie bój się. Będę tu czekał.
Muszę być szalona, skoro chcę to zrobić.
Tak, tu się z tobą zgadzam.
<laughs> Dzięki.
Cortez!
No dobra, jeszcze zanim przejdziemy, to ja zobaczę, czy wszystko mi się dobrze nagrywa. Dobra, przechodzimy przez wirujące światło. O, cofnąć się już chyba nie może. A nie, możemy się cofnąć, dobra. Idziemy.
Och, prawie zapomniałem. Kiedy będziesz chciała wrócić, odwiedź mojego przyjaciela. Nazywa się Westhouse. Brian Westhouse.
Okej. Dobrze, że mamy jakąś drogę powrotną. Umożliwioną.
Vaya con Dios, dziecku. I niech równowaga ma cię w opiece.
Hm. I nas wywaliło gdzieś indziej i to pod innym kątem.
Cortez? Cortez!
Mam co do tego złe przeczucia. Zaraz. Jakie imię kazał mi zapamiętać Cortez? Westhouse? Brian Westhouse? Wydaje mi się, że chyba tak. Cortez powiedział, żebym go poszukała, jeśli będę chciała wrócić do domu. W takim razie chcę wrócić już teraz.
Hm. Wyrzuciło nas gdzieś w jakiejś, nie wiem, świątyni czy w czymś takim miejscu, ale jest tutaj echo, więc musi być to duże miejsce. Jakieś tutaj mamy malowidła ścienne, ale nie da się tutaj nic obejrzeć, więc idziemy dalej. Kolejne jakieś. O, tu jest okno.
Okiennice są zamknięte, ale na zewnątrz jest jasno. Okiennice są za...
Mhm.
Lubię moje ubranie. Jest niedrogie, ale fajne.
<laughs> Fajnie, że nawet w takich okolicznościach masz ten komentarz wesoły o ubraniu. O, jest tutaj ktoś. Kapłan. Zasłony. Latarnia. Kołysząca się latarnia.
Oryginalne. Pasują do ogólnego wystroju tego miejsca. Lampy olejne, czy jak tam się nazywają ich magiczne odpowiedniki.
Jakie magiczne odpowiedniki? Co ty gadasz?
Lampy olejne. Lampy olejne.
Okej.
Przeogromne atłasowe zasłony. Przeogromne at... Drzwi są zamknięte. Drzwi są zamknięte.
No, nie da się przejść obok tego kapłana.
Wygląda na jakiegoś kapłana.
To pogadajmy. Panie kapł...
Witam.
Panie kapłanie.
Cześć.
Et tu, Emilie tu va.
<clears throat> Nie rozumiem, do you speak English? Potrząśnij głową. <laughs>
Do you speak English? Parlez-vous français? Habla español?
Aku, stark kajen paras. Jenomalnate kandra, ton Marie, oretie eton.
Hmm. Skiń głową, słuchaj, kim jesteś.
Kim jesteś?
Kena Sang, Mariortana, Magiken Posejeton, Sare Alvoka i Miriam Tueitim.
Tak, tak.
Gdzie jestem?
Sankistue, Tonan tuken alvoch, e magiken e antonan asan.
Gdzie jest Cortez?
Tuton eken, tuken vernelia fata tim tu vermelia ton.
Wydaje mi się, że trzeba go po prostu słuchać, żeby się w końcu z nim dogadać. Ale skinimy jeszcze głową.
Aku tu fata, sequandare kenestale ton. Ton, kene tue iriamba psimilquakite.
Albo można skin skinąć głową cały czas.
Ton, kene tue iriamba psimilquakite.
<laughs> A może i nie.
Ton, ke...
Dobra, to już powtarza. To słuchajmy.
Aku kande. Dobrze. Niranton alvoch. Sankal koda magia. Toranse, szale, nawen, wspólna mowa.
No, już zaczął niektóre słówka mówić yy, zrozumiale.
Wybacz, ale nie rozumiem ani słowa z tego, o czym mówisz.
Tue eres tue montrak eton. Tue vermelian fata.
O, i się cofnęliśmy na początek. Dobra, to słuchamy tylko.
Aku kande.
To było.
Al ortae zaczyna ciebie. Nareszcie tieza e magia e sara i znajomość A R T U A U T E przez pokolenia e umani, znajomość wspólnomowy.
<laughs> Zaczynasz mówić z sensem. Co rozumiesz przez magię i wiedzę? Nie, dobra, posłuchamy.
Teraz zezwoliłaś magii, by zagościła w twoim sercu i by zawsze obecna, choć uśpiona znajomość wspólnomowy kierowała twym słuchem i językiem.
Ja rozumiem cię. Mówisz po naszemu? Dlaczego od razu mi tego nie powiedziałeś?
Nie, dziecko, nie mówię po waszemu. Mówię w nawen, wspólnomowie, w języku Arkadii.
Arkadii? Zaraz, zaraz. Jak się tu dostałam? Co to za miejsce i kim ty u diabła jesteś?
Ach, znowu zapomniałem o manierach. Obawiam się, że tak zaabsorbowały mnie starożytne teksty i towarzystwo ojców, że zapomniałem o zasadach dzisiejszych manier.
To znaczy?
To znaczy, że byłem nieuprzejmy. Moje imię, drogie dziecko, to Tobias Grensred. Jestem westrum wartowników Zakonu Równowagi. Jesteśmy ojcami.
No, dobrze. Jestem April. April Ryan.
Rozumiem, że to twoja pierwsza podróż przez tunel. Pierwsze przekroczenie podziału.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz, ale to chyba przez moją pierwszą w życiu podróż przez tunel.
Więc wyjaśnię ci wszystko. Ktoś musi to zrobić. Brak ci przewodnika? Brak ci mentora?
Mentora. Jest ten gość o imieniu Cortez. Pomagał mi. Powiedział mi o magii i prawdzie, i o snach, i portalach, szalone rzeczy. Tak. Wtedy wydawały mi się szalone, ale teraz... Nie.
Cortez. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. A więc ruszajmy. Pozwól, że pokażę ci Markurię, najwspanialsze miasto, jakie istnieje.
Cóż to za miasto? Pokaż nam. Tylko trzeba dojść do drzwi. Cóż, cóż zobaczymy za tymi wrotami.
Obejrzyj Markurię, April. Pozwiedzaj, spotkaj się z ludźmi, a potem, kiedy już będziesz gotowa, wróć do świątyni. Wtedy odpowiem na każde twoje pytanie.
<laughs> I nas zostawił. Ciekawe. Dobra, mamy w pamiętniku coś nowego. Nie dziwię się.
To jest to tak. W Arkadii. Czy ciągle jest sobota? Czy oni w ogóle mają tutaj soboty? Dlaczego nie krzyczę, nie panikuję i nie wyrywam sobie włosów z głowy? Przecież właśnie to powinnam robić. Czy kiedy zmierzysz się z niemożliwym, twój umysł nie powinien po prostu się poddać? Może to dlatego, że miałam tak wiele snów o ekstra, teraz nawet nie wiem, czy można to nazwać snami. W każdym razie wizji, albo lepiej omenów. To by pasowało do klimatu tego miejsca, do magii. Ekstra magia. Pewnie mam po prostu zaakceptować to, że magia jednak istnieje. Przecież to niemożliwe. Choć widocznie nie dość niemożliwe, bo tutaj magia istnieje. Cokolwiek to tutaj oznacza. Napisałem więcej na następnej stronie. To niezrozumiałe, ale mimo wszystkich tych dziwnych rzeczy czuję się normalnie. Choć ciągle ciężko mi to pojąć. Chyba zaakceptowałam to miejsce. Jest jakieś znajome. I chociaż ciągle chcę wrócić do domu i to jak najszybciej, to jednak nie wpadam w panikę. Ani trochę. No, może troszkę. Aha, powinnam zapisać to nazwisko, zanim go zapomnę. Brian Westhouse. To były ostatnie słowa Corteza. Powiedział, że kiedy będę chciała wrócić do domu, mam odwiedzić Briana Westhouse'a. Tak, ale teraz Westrum Tobias powiedział, żebyśmy rozejrzeli się po mieście. Ciekawe, czy można od razu go wypytać, co tu się dzieje. Spróbujmy z nim pogadać.
Westrum Tobias.
Westrum Tobias Grenset. Tak. Chodź, pogadajmy.
Przepraszam, że przeszkadzam, Westrum Tobias.
Tobias. Mów do mnie Tobias, proszę. Od tak dystyngowanych gości nie wymagam przestrzegania zasad ceremonii. Podobały ci się widoki?
Nie wiem. Jestem przytłoczona. Widziałam na własne oczy rzeczy, które nie mają prawa istnieć. Myślałam, że to tylko sen, że w pewnej chwili obudzę się i wszystko wróci do normy. Ale zrozumiałam, że ciągle tu jestem. To jest realne. Mogę tego dotknąć, poczuć. I wiesz co? To nie ma sensu. Wszystko tu jest bez sensu. Magia, obce istoty, równoległe światy. Nie wierzę w takie rzeczy. Nie wierzę w bajki.
W twoim świecie, w Stark, nie ma miejsca na magię. Taka jest i zawsze była natura nauki, omylność logiki i porządku. Nie pozostawiają miejsca na wyobraźnię. Jeśli coś nie mieści się w wąskich granicach praw fizyki, które uznaje twój świat, nazywacie to bajką.
Ale magia też ma swoje minusy. Jest nieprzewidywalna, przyciąga chaos. Budzi dla równowagi takie zagrożenie, jakiego nie byłaby w stanie spowodować nawet sama nauka.
Ciągle słyszę o równowadze, o Stark, o Arkadii, o... To pewnie zabrzmi dla ciebie dziwnie, ale ciężko mi o tym myśleć. Nie mam pojęcia, co to za miejsce, ani co ja tu robię, ani... Wiem tylko, że dzieje się coś dziwnego. W moim świecie, chyba. Miałam sny. Były takie prawdziwe. A potem w realnym życiu zaczęły pojawiać się rzeczy. Rzeczy, których nie powinno, nie mogły mieć miejsca. I ja...
Chyba zacznę od samego początku. Myślę, że wysłano cię tu po naukę i zrozumienie. Jak już mówiłem, nie możesz uwierzyć w to miejsce. Uwierzysz. Gdy poznasz prawdę, wtedy uwierzysz. Chodź ze mną. Opowiem ci historię Ziemi, której nie ma w waszych książkach. A kiedy twe oczy i uszy otworzą się na prawdę, umysł podąży w ich ślady. Chodź. Oto prawdziwa historia równowagi, widziana oczami wartowników, zakonu równowagi, ojców. Wartownik Minstrum zapisał tę historię tysiące lat temu w świętych księgach i na murach świątyni, aby przyszłe pokolenia mogły poznać i zrozumieć swoją przeszłość i przyszłość. Malowidła ścienne, na które spoglądamy, stały się znane pod nazwą fresków równowagi. Poprzez te obrazy April przekażę ci naszą wspólną historię. Opowieść zaczyna się i kończy tutaj, na tym fresku. Wieki temu Ziemia była jednością, a magia i nauka istniały obok siebie w świecie i we wszystkich ludziach. Panowała równowaga i harmonia.
Twierdzisz, że wtedy był to tylko jeden świat?
Jeden świat, jedna ziemia. Magia i nauka trwały we wzajemnej równowadze, w każdej żywej istocie. Mogliśmy posiąść moc wprawiania w ruch gwiazd i tworzenia nowego życia. Ludzkość jednak zaczęła nadużywać boskiej mocy dwójki i wykorzystywać ją do swoich własnych celów. Równowaga kosmosu została zagrożona.
O ile coś nie zostanie uczynione, o ile człowiek nie zostanie upokorzony i nie zacznie obawiać się sił kosmosu, mrok chaosu spadnie na ziemię. Zdarzyło się tak już wcześniej, w odległych czasach i dalekich światach. I wydarzy się ponownie, a wszyscy mężczyźni, kobiety i dzieci każdego ludu i każdej rasy zostaną pochłonięci przez nadciągającą apokalipsę. Zatem złożono nam wizytę. Drakowie żyli wśród nas od pokoleń, zawsze pomagali i nauczali nas, jak zachować równowagę w naszym świecie.
Drak. Wydaje mi się, że słyszałam już kiedyś tę nazwę.
Ród drak, drakoni, smoki, niezależnie od nazwy, są wiecznymi sługami i strażnikami równowagi. Na ziemi było ich czterech. Jeden z nich założył zakon równowagi. Pierwsi minstrum zrozumieli, że magia i nauka powinny zostać rozdzielone, zanim nastąpi nieopisana klęska, upadek równowagi. Ziemia miała zostać podzielona na dwie równe części. Arkadia i Stark, magia i nauka, chaos i ład.